Morze czy góry?
Morze.
Pogoda angielska czy hiszpańska plaża?
Hiszpańska, a angielska.
Ulubiona potrawa?
Pierogi.
Ulubiony zespół muzyczny?
Paluch hip-hop.
Ulubiony film albo serial?
Skazany na śmierć.
Klub, któremu kibicujesz?
Barcelona.
Jak spędzasz czas wolny?
Odpoczywam.
Przyjaciel z boiska?
Czerwiński.
Piłkarski idol?
Carlos.
Kto zabrał Cię na pierwszy trening?
Brat.
Największe marzenie sportowe?
Reprezentacja.
Z krawatem czy bez?
Bez.
Brunetki, blondynki czy rude?
Blondynki.
Samochodem czy rowerem?
Samochodem.
Książka czy konsola?
Konsola.
FIFA czy Football Manager?
FIFA.
Na ryby czy na grzyby?
Na grzyby.
Warzywa czy owoce?
Owoce.
Hip-hop czy disco polo?
Hip-hop.
Szyk i elegancja czy sportowa wygoda?
Sportowa wygoda.
Ranny ptaszek czy nocny marek?
Nocny Marek.
3-5-2 czy 4-5-1?
4-5-1.